Siemano. Taki temat. Moduł UPC Renault, to jest chyba z Meganki jakieś. Taki moduł. Widać, że jest zalany, ktoś go już otwierał. Bezpieczniki są wyjęte, nie wiem po co. Chyba myśleli, że bez wyjęcia bezpieczników ten dekiel nie zejdzie, ale to schodzi normalnie. Nieopłacalna jest moim zdaniem naprawa takiego modułu, no bo one nie są drogie. Mi akurat kolega dał. Tu lokalnie nigdzie nie było takiego. No, skoro nie ma lokalnie, no to nie ma, nie? No pewnie gdzieś w necie jest, nawet nie patrzyłem, czy jest i po ile. No, czasami jak się wymieniało takie moduły, to za 5 dych dało się kupić używany, sprawny. Ale już dał, to dał. O, widzę, że tam nawet chyba trochę pod ten moduł podeszło. No widać zalania tutaj. Na szczęście tak tylko ta strona. Samo wyczyszczenie to tam za dużo nie da. Trzeba będzie wylutować sobie. O, tu pod wtykami też jest. Te wtyki wylutować, prawdopodobnie te przekaźniki. Ten nie wiem, to się okaże. Ten wtyk, ten przekaźnik, ten przekaźnik. Tamten wtyk raczej chyba też. To jest tutaj pokryte takim lakierem. Na szczęście to jest lakier taki, co nitro go zmywa. Także będę sobie musiał tą stronę płyty zmyć z tego lakieru, no i wszystko to wylutować. No nie będzie to takie hop siup, ale mam taki fajny grot, który kiedyś kolega rzeźbiarz mi znalazł aukcję z takimi grotami. To jest oryginalny JBC. Czy widać? Taka łopatka, nie? No to mam nadzieję, że to ułatwi tutaj trochę robotę. Może uda się to po prostu na jeden raz wylutować. No, nawet i te chyba. Dobra, zobaczymy. Wyjdzie w praniu. Ja wiem tylko, że muszę temperaturę trochę obniżyć dla tego grota, bo dla innych grotów mam tam ustawione już nawet, nie wiem, 360, a tutaj bardzo pali, jak jest taka temperatura, także zawsze muszę sobie trochę zjechać. Dobra, idę sobie zmyć ten lakier i zaraz będziemy sobie to lutowali. Zobaczę, ile czasu w ogóle to zejdzie. Jest godzina 14. Zobaczę, jak skończę, ile czasu to zajmie taka naprawa. Ok, wyczyszczone, nitro ładnie zeszło, rozpuszczalnikiem nitro ładnie zeszło. O. Całą umyłem, bo no tak sobie ją trzymałem, tutaj sobie psikałem, pędzelkiem myłem, ale i tak mi się tutaj też popsikało i to zaczęło się to kleić, więc całe zmyłem. Później to pokryję też taką powłoką, nie? Dobra, to co? Spróbujemy tą szeroką łopatką. Tylko tą temperaturę muszę sobie zmniejszyć. 320 dam. O.
Dobra, topnik. No i co, weźmiemy sobie, ja już sobie zdjęcie zrobiłem, żeby nie pomylić jakoś tych wtyków, bo one są różne. Te wycięcie mają różne, żeby nie pasowały zamiennie wtyczki. I co, tak zrobię, spróbuję najpierw bez dodawania cyny. Ale pewnie trzeba będzie dodać, dołożyć. Kurczę, wyciąg. Dobra, bez wyciągu jedno. O, tu widzę, jest cyna na tej łopatce. No i wyszło. Fuh. O, widać, jak tam pod spodem wygląda. O, tutaj na płycie też zjedzone. Ok, wylutuję sobie tak tym samym sposobem resztę, tylko sobie wyciąg zamontuję i uruchomię. Ok, spróbujemy z wyciągiem. O, tutaj nie będzie tak łatwo złapać ten wtyk. Za bardzo nie ma podejścia. Kurczę. Może tak. O. Ten poszedł znacznie lepiej. To co teraz tego? Tylko 4 piny, ale grubsze. Kurczę, rozłazi mi się coś tutaj ta kolba. O. Nie wiem, o co tutaj chodzi. O. Elegancko. Przekaźniki też, ale to przekaźniki chyba już tym nie. To chyba nie pójdzie. Chociaż spróbuję jakoś tutaj te piny 4 z jednej strony. Tak. Najpierw ten gruby tutaj rozgrzeję. O, syczy jeszcze pod spodem coś. Chyba tam jeszcze woda jest. No, to chyba tak nie pójdzie.
No nie ma lekko. Dobra. Odsysaczem sobie tu tutaj ogarnę i wymontuję te, wylutuję te przekaźniki. Te tutaj dwa i te tutaj dwa. Dobra, widzimy się, jak wylutuję. Dobra, odlutowane. A tego nie demontuję na razie. Sporo wylutowałem tutaj tych gniazd, przekaźników. Tak to wygląda. Jeszcze kłęki z cyny. Jednak tą łopatką to zrobiłem. Dodałem sobie tylko trochę spoiwa i nawet jakoś to szło. A ile to szło czasu? 14:17 jest. Minęła 14:17. Czuję się jak suzin. Dobra, tej płytki nie będę tutaj wylutowywał. Idę to umyć i zobaczymy sobie pod mikroskopem, czy nie zjadło jakiś tutaj ścieżek. Zaraz przyjdę. To może też już bym sobie wrzucił do mycia jakiegoś. Dobra, tak zrobię. To nie się już tam myje gdzieś. Wrzucę to chyba do ipy. Do wody to może nie. Chociaż te przekaźniki są hermetyczne, no nie wiem. Gdzieś to wrzucę. Do kibla. Dobra, ogarnięte wszystko, wyczyszczone ładnie. Znaczy jeszcze tak nie do końca. Tak z grubsza. Oczyszczone są też przelotki. Oczyściłem też tutaj te wyprowadzenia. Nie wiem, czy nie trzeba będzie czegoś poprawiać. No, na pewno trzeba. No, jeszcze nie wchodzi. Otwory do poprawki. To wyczyszczone. No, jeszcze jakiś nalot jest też do poprawki. Jak wyschło, to widać jakiś nalot. Się tu nóżka wykrzywiła. Wyprowadzenie. Nie wiem czemu. No, pasuje. Dobra. Sprawdzę sobie pod mikroskopem teraz, czy nie wyjadło tutaj za dużo. Któregoś tutaj. Czy któregoś z punktów tutaj na przykład jest to pole i przy tym polu najczęściej traci się kontakt z tą ścieżką, bo elektroliza tutaj zje ścieżkę, nie? Dobra, zobaczmy sobie, jak to wygląda. Najpierw sobie to zobaczmy. No nie widać tutaj, żeby coś tutaj zjadło.
Sąsiednie. O, tutaj trochę zjadło, ale tutaj nie ma ścieżki. Tutaj jest ok, tutaj trochę solder maski zdrapałem, bo pod solder maską się zaczęło coś tam dziać. O, ona się już tutaj nie trzyma. To się jej pozbędę. Tutaj jest ok. Ok. No wygląda, że jest ok, spoko wszystko. Tutaj lekko zjadło, ale to też nie przeszkadza. Tutaj o takie wżery, ale jest ok. Tu leciutko zjadło. No nie, no jest ok, ścieżek nie zjadło. No tutaj z drugiej strony to nie było nawet śladu po zalaniu, także tu będzie ok. No to nic. Aha, najwięcej czasu zeszło właśnie z tym, żeby pozbyć się tej cyny z wyprowadzeń jej z płyty. Teraz mamy 15:38. Także trochę z tym zeszło. Dobra. Jeszcze raz to doczyszczę i solder maski nie będę dawał, ale z tej strony też psiknę tym lakierem do elektroniki zabezpieczającym, a jak już wlutuję, to z tej strony też pokryję. Dobra, montuję te wtyczki, wtyczunie, przekaźniki i zobaczymy, co to z tego wyszło. No i dobra, ogarnięte, świeci się jak psu. Jeszcze trochę wilgotne, bo na dworze było, a na dworze trochę zimno. To szybko schnie, ale w takiej temperaturze bardziej pokojowej, ale psikałem to na dworze, żeby sobie tu nie rozpylać niepotrzebnie i żeby też te lotne substancje mi się tu nie uwalniały. One już tam z grubsza się uwolniły, więc przyniosłem i składam. Obudowę też sobie wymyłem. Czy sobie? Nie sobie. Bezpieczników nie będę uzupełniał, bo nawet nie wiem, jakie tu były, bym musiał patrzeć znowu schematy czy coś. Nie wiem, czy to tak. Czy może bardziej tak. Nie, tak na pewno nie. Tak na pewno nie. Tak. W inną stronę nie pasuje. No i dobra, aha, ile to zajęło czasu? No, 2 godziny zajęło. Czy warto? Nie wiem, nawet nie sprawdzałem, czy są w sprzedaży i za ile. Także co, taka naprawa modułu UPC Renault. Tyle. Na razie, do zaś.